Musisz to usłyszeć, jeśli śledzisz Bitcoina. Instytucje znowu wchodzą do gry, a liczby są szalone. Przeanalizujmy, co wydarzyło się jedenastego czerwca. Bitcoin zakończył dzień na poziomie sto dziewięćdziesiąt cztery sto czterdzieści sześć dolarów, handlując w wąskim zakresie, ale z ogromnym dziennym wolumenem ponad trzydzieści dwa miliardy dolarów. Ale oto najważniejsze: wpływy do funduszy E T F osiągnęły czterysta trzydzieści jeden milionów dolarów, najwięcej od maja. BlackRock zgarnął trzysta trzydzieści siedem milionów dolarów, Fidelity sześćdziesiąt siedem milionów dolarów. Duże pieniądze wracają do gry. Ale na rynku instrumentów pochodnych e, traderzy są ostrożni. Otwarte pozycje na kontraktach futures i opcjach B T C spadły o ponad jeden procent. To oznacza realizację zysków i być może krótkoterminową korektę. Nawet największy krytyk Bitcoina, PeterSchiff, zmienia zdanie po tym wzroście cen. Tymczasem Michael Saylor twierdzi, że komputery kwantowe żadne zagrożenie dla Bitcoina przez co najmniej następną dekadę, a przy rosnącej inflacji w U S A deflacyjne właściwości Bitcoina wyglądają jeszcze lepiej. Instytucje kupują, traderzy realizują zyski. Czy to obserwujesz? Subskrybuj i polub, aby otrzymywać więcej szybkich aktualizacji o kryptowalutach.
Jeśli nie masz jeszcze konta na Binance, to zapraszam. Możesz założyć je z mojego kodu polecającego. Zeskanuj kod, zgarnij bonus na start i działaj razem ze mną. To prosty sposób, żeby wesprzeć ten kanał i wejść w świat krypto z dobrym startem. Dzięki!